Witajcie, kochani! Cieszę się, że jesteście z nami dzisiaj. Mam pytanie do Was. Czy jest coś, o co chcielibyście poprosić w modlitwie? Jeśli tak, zostawcie komentarz, podając swoje imię oraz miejsce, skąd do nas piszecie. Chcemy się modlić za Was i Wasze potrzeby. Niech Boża łaska będzie z Wami. Cudowna modlitwa, uzdrowienie ciała. Panie Wszechmogący, nasz Ojcze w niebie, przychodzimy dziś przed Twoje oblicze z pokorą, miłością i ufnością. Ty, który stworzyłeś nas na swój obraz i podobieństwo, znasz każde włókno naszego ciała, każdą komórkę, każdy ból i każdą słabość. Przyznajemy, że nasze zdrowie i życie są w Twoich rękach, a Ty jesteś naszym największym lekarzem. Wierzymy, że to Ty podtrzymujesz nasze istnienie i prowadzisz nas każdego dnia, nawet wtedy, gdy nie dostrzegamy Twojej ręki w naszym życiu. Ojcze, pragniemy rozpocząć tę modlitwę od dziękczynienia. Dziękujemy Ci za dar życia, za każdy oddech, za każdy dzień, który nam dałeś. Każdy wschód i zachód słońca przypomina nam o Twojej dobroci i wierności. Dziękujemy za wszystkie chwile zdrowia, siły i radości, które nam dajesz. Nawet w chwilach trudności wiemy, że jesteś z nami, podtrzymując nas i prowadząc przez mroki życia. Dziś, Panie, przynosimy przed Twoje oblicze nasze ciała, obarczone chorobami, bólem i słabością. Wierzymy, że Ty, który stworzyłeś niebo i ziemię, jesteś zdolny uzdrowić każde schorzenie i każdą dolegliwość. Prosimy Cię, abyś swoją uzdrawiającą mocą dotknął każdego miejsca w naszym ciele, które tego potrzebuje. Oczyść nasze organy, wzmocnij nasze kości, przywróć zdrowie naszym mięśniom i nerwom. Jezu Chryste, nasz Zbawicielu i lekarzu dusz, Ty podczas swojego życia na ziemi uzdrawiałeś chorych, wskrzeszałeś umarłych, przywracałeś wzrok niewidomym i oczyszczałeś trędowatych. Wierzymy, że Twoja moc nie zmieniła się i że dziś możesz uczynić to samo w naszym życiu. Prosimy, abyś pochylił się nad nami z miłością i współczuciem, abyś dotknął nas swoją uzdrawiającą ręką i przywrócił nam zdrowie. Panie, pragniemy również modlić się o nasze dusze i nasze serca. Wiemy, że często to, co dzieje się w naszym ciele, jest odzwierciedleniem stanu naszej duszy. Przebacz nam nasze grzechy, Panie, i oczyść nasze serca z wszelkiego zła. Pomóż nam przebaczyć tym, którzy nas skrzywdzili, abyśmy mogli doświadczyć pełni Twojego uzdrowienia. Duchu Święty, Ty, który jesteś pocieszycielem i dawcą życia, zapraszamy Cię do naszego życia i naszego ciała. Napełnij nas swoją obecnością, oczyść nas od wszelkich chorób i przynieś nam wewnętrzny pokój. Wierzymy, że Twoje działanie w nas jest pełne mocy, miłości i łaski.
Otwieramy się na Twoją obecność i pozwalamy Ci działać w naszym wnętrzu, przywracając nam zdrowie i siłę. Panie, prosimy, abyś dał nam siłę w chwilach słabości i wzmocnił naszą wiarę. Czasami ból i choroba sprawiają, że tracimy nadzieję, ale dziś ogłaszamy, że nasza ufność jest w Tobie. Ty jesteś Bogiem cudów, który działa w sposób, który przekracza nasze wyobrażenia. Daj nam wytrwałość, abyśmy nigdy nie zwątpili w Twoją dobroć i Twoją moc. Pragniemy również prosić Cię o błogosławieństwo dla wszystkich lekarzy, pielęgniarek i osób, które troszczą się o nasze zdrowie. Używaj ich jako narzędzi swojej łaski. Prosimy, abyś prowadził ich ręce, dawał im mądrość i miłość w ich pracy. Ale przede wszystkim ufamy, że Ty jesteś tym, który działa ponad wszelkimi ludzkimi możliwościami. Panie, w tej chwili ogłaszamy, że nasze ciała należą do Ciebie. Ogłaszamy uzdrowienie w Twoim świętym imieniu. Ogłaszamy, że każda komórka naszego ciała jest poddana Twojej woli. Ogłaszamy, że jesteśmy dziećmi Króla i że Twoja uzdrawiająca moc jest dostępna dla nas. W tej chwili pragniemy wyrazić naszą wdzięczność za to, co już uczyniłeś w naszym życiu. Nawet jeśli nie widzimy jeszcze pełnego uzdrowienia, wierzymy, że działasz. Ty jesteś wierny i nigdy nas nie opuszczasz. Wysławiamy Cię za Twoją dobroć, Twoją miłość i Twoją wierność, która nigdy nie ustaje. Niech Twoja obecność otoczy nas i napełni nasze serca radością, nawet w trudnych chwilach. Prosimy Cię, abyś był naszym światłem w ciemności, naszym pokojem w niepokoju i naszą siłą w słabości. Ty jesteś naszym Bogiem, naszą nadzieją i naszym uzdrowieniem. Na koniec, Panie, prosimy, abyś był z nami każdego dnia, prowadząc nas, wzmacniając i napełniając swoją łaską. Niech Twoje imię będzie wywyższone w naszym życiu, a Twoja miłość niech będzie widoczna w każdym naszym czynie. W imieniu Jezusa Chrystusa modlimy się. Amen. Dziękujemy Ci z całego serca, że byłeś z nami do samego końca tej modlitwy. Wierzymy, że Bóg działa w Twoim życiu już teraz, przynosząc uzdrowienie, pokój i nadzieję. Twoja wiara i czas poświęcony na tę chwilę modlitwy mają ogromne znaczenie i są dowodem Twojego zaufania do Boga. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, zapraszamy Cię, abyś dołączył do naszej społeczności, subskrybując nasz kanał. Dzięki temu będziesz mógł otrzymywać więcej treści, które będą inspirować Twoją wiarę i wzmacniać Twoją relację z Bogiem. Nie zapomnij również zostawić polubienia pod tym filmem. To naprawdę pomaga dotrzeć z Bożym przesłaniem do jeszcze większej liczby osób. Udostępnij ten film tym, którzy potrzebują nadziei i Bożego dotyku. Twoje proste działanie może być początkiem cudu w czyimś życiu. Niech Bóg Cię obficie błogosławi i prowadzi każdego dnia. Dziękujemy, że jesteś z nami i do zobaczenia w następnym filmie.